Witam serdecznie wszystkich. Niedziela. W końcu coś nagrać trzeba. O, pójdziemy od razu sypnę gołąbką. Miałem nagrywać tutaj, miałem nagrywać loty dla was, ale się nie udało. Tu mam już, no ale uciekaj kotek. Uszykowana. Że tak powiem, nie było głowy. Kotek, uciekaj. Nie było głowy. Co tu się zmieniło u mnie? Rozpłód przyszedł w końcu. Na razie mam zasuwkę taką. Muszę kupić zasuwę. Uciekaj, kotek. O! O. Docelowo będzie osiem cel takich głębokich, siedemdziesiąt szerokie, sześćdziesiąt głębokie. osiem sztuk. I tutaj będą cztery parki sobie luzem latać, a tamte będą zamknięte, bo to fronty jeszcze przyjdą. Zniosą jajka i dopiero otworzę. Także mają gołąbniczek, siadaczki, tutaj drabinkę, tu mogę, będę mógł wykąpać. Także docelowo będzie dwanaście parek. Z roku na rok w rozpłodzie coraz mniej. Może sypniemy im tutaj troszkę. O. Chodź, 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 chodź. O, mój Stasiu. Stanisław. Stasiu. Zadziorny. Stanisław jest zadziorny. O, pójdziemy do gołębniczka lotowego. W rozpłodzie gołąbków coraz mniej. Z roku na rok. A w gołębniku lotowym nie to. W gołębniku lotowym coraz więcej. No, karma taka idzie. Sam mieszam karmę. Słonecznik świeżo taki o. Muszę dostać. Także sezon dwa tysiące dwudziesty piąty zaczął się zaraz po lotach młodych. O. Chodź, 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 chodź. Tu są wszystkie razem, samce, samice razem są. Chodź, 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 chodź. Zaraz będziemy im nasypiemy to. O, chodź, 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 chodź. Wszystkie trzy boksy są otwarte. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O. Wszystkie trzy boksy są otwarte. Gołąbki się gotuje jak zawsze.
Domik był wysprzątany. Cele pozamykałem. Jest siedemdziesiąt gołąbków do lotu. Tu młodziaki. Zobaczymy, jak to wyjdzie za jakiś czas. Bo teraz tu były młode. I z tamtego nowego gołębnika to młode tu przełożyłem. I z, yy, dalej. Parę razy wypuszczę, żeby się nauczyły wchodzić tutaj tym wylotem. Tym wylotem mają się nauczyć wchodzić. I jak to się mówi? No tam wodę muszę zmienić zaraz. No i jak się nauczą wchodzić, to będę rozdzielał. Samiczki pójdą tam. Do tego boksu. Tu jak ktoś nie... Tu jak ktoś jest nowy i nie wie, o, to ja mogę tutaj te, ten boks zamknąć. Ten boks zamknąć. I mam trzy boksy oddzielone. Także teraz są wszystkie trzy otwarte. O, słoneczko. Teraz są wszystkie trzy otwarte boksy. Także o, słoneczko może wyjdzie, kot za mną czeka. Kicia. Kicia. O, mam wylocik otwarty, w razie jakby jakiś dolot był. Tutaj są sześć młodych jest takich, co wypuściłem sobie po lotach. One pójdą do rozpłodu w przyszłym roku. No i tyle <coughs> w temacie co koniecznego. Wszystko po staremu. Wszystko po staremu jest. Sezon lotowy. Mogę tylko powiedzieć tyle, że uważam za... Jestem, że jestem zadowolony. Więcej tam się chwalił nie będę, bo nie, nie należę do ludzi, co tam coś się lepiej, coś lepiej i już tam się chwalić. Nie lubię się chwalić i taką jestem osobą już. Ale jestem zadowolony, to, to mi wystarczy. Nie jestem zadowolony tylko ze z ostatniego lotu, no bo kurka wodna jak nigdy na tym szóstym locie. Jaszczymbi to tu było, tych nie, tych, tych, tych myszołowów, tego wszystkiego. Tam kukurydzę z tyłu skosili, tam gdzie będzie widać. I tego ptactwa tam tyle latało. I przez to, że te ptactwo tam latało, to dużo było tych drapieżników. Gołąbki jak przylatywały, no to bały się wchodzić. I ósmy dali. Yy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty gołąbek by był też w konkursie. No zakoszowałem tam dwadzieścia Jak dobrze pamiętam, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć zakoszowałem, nie pamiętam dokładnie teraz. Yy, I osiem tylko w konkurs weszło, a cztery przyleciały, jeden nisko przyszedł i szybko wszedł. Tamte trzy się wystraszyły i latały jak takie powsi nogi. Cztery minuty to zajęło, zanim zeszły, ale to już było po konkursie. Także nie skończyłem tylko z dziesiątkami. Na ostatnim locie nie złapałem właśnie tego kompleciku dziesiątek. A z piątkami skończyłem fajnie. Także idziemy jeszcze do królików, bo tutaj mam króliczki. O, mam tutaj chlebka. O. Tutaj synusiowi kupiłem króliczki. On tam chciał. O, tu ma. O, macie tutaj chlebek. No i tutaj dam paszy jeszcze. A, niby ma być parka i później ten. Muszę zrobić podwójną klatkę do synusia i tutaj je rozdzielić. Chce mieć to ma. No, a tutaj ten gołąbniczek docelowo będzie, mam nadzieję, że będzie tylko w porządku, bo yy, to zamykanie muszę kupić, bo robiłem na szybko. No nie kupiłem jeszcze. Masówkę taką na kłódkę. O. Gołąbki w rozpłodzie tam mają fajnie. Już nie są w klatkach w tych tych. Tam też przyjdą fronty i tam będą te, te same wielkość praktycznie co tam były. Hmm. Jak się tak do końca wypierzą wszystkie, to będzie super. O, te mają teraz tutaj cały ten gołębniczek, jak tam byłem w środku, jest otwarty. Tu wolierka jest zamknięta, żeby tu nie wychodziły na tą stronę, tylko na tamtą. Te młode stamtąd i te młode stąd, co były przylotowane. Tu mają w tym wylotem teraz się uczyć. O, te młode to są z tipesami, to akurat tu wyszły. Bo tym młodym tylko tipesów nie pościągałem. O. Także tam jest młodo, samiczka dwanaście. Tam jest samiczka sześćdziesiąt trzy. Tu jest samczyk osiemdziesiąt jeden. Także niech tutaj tędy patrzą, niech się tutaj uczą. O. A tu z ciekawości to tu właśnie widać, o, jest, tych, tych boksów już tutaj nie ma. Są rozwalone. Z tyłu tylko jest wolierka z samicami. Ale te samiczki za chwilę będę, dzisiaj będę przenosił tutaj do tego gołębniczka. Tu tylko lekko, lekko posprzątam, bo tu tam jak robiłem wolierkę, to tu wrzuciłem te siadaczki. Jak widać, muszę tylko tutaj ogarnąć tę podłogę.
I te, te siadaczki tu przyniosłem, bo ja tutaj rządek tu machnę. I tu przyjdą docelowo na zimę samiczki rozpłodowe. No, będą z tymi młotkami, to tu mam te młotki. Także to są po, po moich gołąbkach z moich linii. Jak mówię, dwie, dwie linie chcę tu mieć swoich gołąbków, które mi się pokazują. Z jednej pary mam cztery młode, cztery po lotach w domu. Z drugiej pary mam cztery młode, cztery po lotach w domu. Także z tych drugiej linii, nie? Także te dwie linie u mnie zostają. Stasiu, Wioletka. I później po samicy trzydzieści cztery. I tam docelowo będą jakieś, powiedzmy, dwie parki. Parka, dwie parki innych w rozpłodzie. Ale w przyszłym roku już tamte, powiedzmy, wyjadą, bez względu na wynik, jaki wykręcą. No bo te zasiedlą yy, rozpłód. Także sezon starych i młodych. Powiedzmy, że jestem zadowolony. Z młodych jestem zadowolony. Ze starych, tak powiedzmy, jestem zadowolony. Pogody nie te, co powinny być. Trochę było tak, tak, tak. Z tymi pogodami dwa loty takie były. Przygotowany byłem super. A tutaj u mnie oddział jest bardzo duży. sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt kilometrów. Wzdłuż i w poprzek. Także na początku fajnie konkursy ten łapali. U mnie tu była burza na, na końcu. I te gołąbki szły bokiem, ale jeden się roczny. To była w sześćsetkach. Jeden roczniak poszedł bokiem, ale przyszedł. Ale przyszedł i jest. Tutaj powinien siedzieć. Gdzie on tu jest? Nie, nie ma go tutaj. O, tutaj ten roczniak. Ten bok taki tutaj. No. Z tych gołąbków jest tutaj. Tam nie będę szukał, ale z tych gołąbków jest tutaj parę takich. One mi się sprawdzają, te gołąbki. O, tam jest samiczka taka. Idzie, to za ciemna. Tu jest samczyk, to będzie ten. Jeszcze powinny być. O, tu jest. Ten jest ten sam, wygląda tak samo. Także gołąbki. Wszystko w porządku. O, tu jest po trzydzieści cztery. Te trzydzieści cztery te wszystkie tak samo wyglądają, można powiedzieć. Te młodsze fajnie się powypierzały, jak widać. Super wyglądają. Rześkie.
O. Tamten ten grubszy właśnie, ten samczyk widzę będzie, ten mazga, mazany taki karpiaty na początku karmnika. Gołąbek jeden był wychowany, jeden po lotach został. No ale rodzice na stare, na stare straciłem osiem starych gołąbków. Tu właśnie było, czekaj, z tej celi, tam jak ktoś oglądał, to z tej celi taka karpiata samiczka i pstry samczyk. I obydwa, obydwa straciłem. Mam nadzieję, że gdzieś tam jeszcze dolecą te stare, bo to najbardziej boli, jak stary gołąb zniknie, fajnie się pokazuje, jako roczny, jako dwulatek, a jako trzylatek sobie już nie dał rady. Co one potrafią, nie lubią, bo gołąb nie lubi, jak jest ciężkie loty są, gołąb tego nie lubi, tylko daje sobie radę. I one sobie do tej pory dawały radę, ale no niestety. Także te sobie już obierają celki, młodziki i zobaczymy, jak to będzie. No. Trochę ich tutaj jest, tych gołąbków. Także tyle w temacie. Teraz walczymy z pierzeniem, że tak powiem. Gołąbki się już wypierzają. Lotka tam niektórym zostały, niektóre tam są, to jest z tych starszych. Yy, mają jeszcze takie główki, o. Gdzie to kurde będzie? Nie będzie, o tamten będzie. O, tu jest ta samiczka, trzydzieści cztery już nie ma gołej główki. O, tu jest sam, samiczka dwuletnia. Też jest taka jeszcze nie wypierzona do końca. Pierzenie ku końcowi. O, tamta samiczka miała dwie Holandie, dwie Holandie w konkursie. Ta druga Holandia, co tam po internecie pisali, na Facebookach, że gniazdo miało ciężką Holandię. To by naprawdę była ciężka, ciepło, bardzo gorąco, pod wiatr, osiemset. Także nie było łatwo. Pięć gołąbków włożyłem, takich co chciałem, żeby przyszły, jeden do wyjaśnienia. Te pięć gołąbków, co chciałem, żeby przyszły, to przyszły. Włożyłem sześć gołąbków na ten ostatni lot, cztery w konkursie, pięć na sześć w domu. Tamta się wyjaśniła, poleciała tam do, do swojego drugiego gołębnika. O dziewiętnastej się odbiła w gołębniku tam.
Także jak tam ma lepiej, to niech to tam zostanie. Tyle w temacie. Także do następnego odcinka. Wszystko wiecie, co umie. Walczymy, pracujemy trzysta sześćdziesiąt pięć dni. No i tyle w temacie. Pozdrawiam. Miłej niedzieli.